Musiały mieć odrobinkę wody w tym produkcie, więc z chusteczek proszę sobie wklepać odrobinkę tej wody.
Tylko do samej twarzy.
Nie, no tyle myjemy, ile trzeba.
Na Rzeszowskim Festiwalu Progressteron jestem po raz drugi. Pierwszy raz w ten sposób kobieco świętowałam wiosnę rok temu. W tym roku także przyjechałam z Krakowa. Dzisiaj już rano tańczyłam, stąd strój. Przed momentem zrobiłam sobie śliczną, prawda? Bransoletkę koralikową z karpackim wzorem. Co jeszcze dzisiaj będę robić z innymi kobietami? Będę jeszcze tańczyć taniec brzucha, a jutro będę się rozwijać psychologicznie.
To jest kamera. Sobie troszeczkę w buzię. 3, 4. Teraz prawo.